Robię sondę, chciałem się zapytać Państwa, na kogo Państwo głosujecie dzisiaj?
Na Koalicję Obywatelską.
Dlaczego Koalicja Obywatelska?
Dlaczego? No bo, że tak powiem, muszą być zmiany, tak? Muszą być jakieś zmiany w państwie. Nie może być cały czas ta sama władza.
A dlaczego nie może być ta sama władza i dlaczego muszą być te zmiany?
No choćby z powodu afer, które gdzieś tam... Dokładnie, bo jest nienormalna ta władza. Muszą być ukrócone afery, które gdzieś tam miały miejsce w dawnych czasach.
Liczy pan, że po wyborach to się zmieni?
Liczę, że na pewno będą jakieś rozliczenia i na pewno będą jakieś konsekwencje, tak? Bo przede wszystkim to powinno być w jakiś sposób egzekwowane, tak?
A czy można wiedzieć, na kogo pani oddała swój głos i dlaczego?
Nie, wybory są anonimowe, więc nie będę tego mówić na kogo.
Rozumiem.
Zostawię to dla siebie.
Okej, ale liczy pani, że ten pani głos coś może zmienić?
No oczywiście, mam nadzieję, że tak.
Proszę pana, ja oddam na PiS.
Dlaczego PiS?
No wie pan co, dużo mi pomógł. Tą 13, 14, rewaloryzacja lepsza.
Wcześniej tego nie było, tak?
Nie, nie było tego.
No ale niektórzy zarzucają PiS, że inflacja, że tak naprawdę ta 13, 14 została zjedzona przez inflację.
Ale wie pan co? Aha, ale mnie się żyje lepiej. Chociaż jestem sama, ale żyje mi się teraz lepiej.
Na lewica, ale nie chcę dokładnie mówić na kogo.
Jasne, a dlaczego Lewica, a nie na przykład jakaś inna partia?
Dobra. Ponieważ podobają mi się i ich założenia, jako dla mnie, dla młodej osoby.
Mhm, i też przede wszystkim chyba dla kobiety, bo nie tak bardzo mocno akcentowali ten wątek.
Tak, też. Tak.
A dlaczego na przykład nie partia rządząca?
Ponieważ nie pasuje mi na przykład prawo, ich brak prawa do aborcji i no i wiele po prostu ludzi uważa, że oni wcale nas nie kłamią, a kłamią.
Mhm. A na przykład w jakiej kwestii Prawo i Sprawiedliwość kłamało?
I dziękuję.
Sasin, gdzie są moje 70 milionów.
Na przykład, tak.
Na przykład. No i ogólnie dużo rzeczy takich, które mi się...
Aktualna sytuacja z imigrantami i tym podobne.
Czyli takie demonizowanie tych ludzi, tak?
Znaczy nie, mi chodzi o to, że po prostu nielegalni imigranci byli sprowadzani do Polski, nikt o tym nie wiedział i to wszystko było robione z tego powodu.
Pokazywanie w kampanii. Chodzi o te wizy oczywiście.
Tak.
Będziemy głosować, nie wiem jak siostra, ale ja na jejku, Hołownię.
Dlaczego na Hołownię?
No jak słucham, wydaje mi się, że mądry facet.
A dlaczego na przykład nie na Prawo i Sprawiedliwość?
Po 8 latach mam już chyba dosyć.
A pani?
Ja jeszcze się muszę z rodzicami, jak to się mówi?
Skonsultować.
Skonsultować, dokładnie.
No na pewno nie opcja rządząca obecnie.
Dlaczego?
Dlaczego? Jak to dlaczego? Dlatego, że no, nie jest dobrze, a będzie może i gorzej.
Na pewno nie na obecną partię rządzącą.
Dlaczego?
No bo mi się nie podoba jak tak, to co oni robią i w ogóle.
A co takiego robi partia rządząca na przykład?
No chodzi o prawa kobiet i w ogóle to tego, to co się dzieje, jakie są jakieś, nie wiem, machłojki, przelewy, na przykład z tymi respiratorami nadal cisza. Druga sprawa dalej z tymi, jeżeli chodzi o co, no, miało być to pocztowe wysyłanie tych, na te wybory wtedy też. Nikt nie brak, no, duże pieniądze poszły na to, tak?
Na pewno na Konfederację.
Dlaczego Konfederacja?
Bo najważniejsza dla mnie jest gospodarka.
Przede wszystkim tak. A uważa pan, że teraz źle się dzieje z gospodarką, jeżeli chodzi o rządy PiS?
Bardzo.
A co takiego złego się dzieje?
Socjal przede wszystkim niszczy nasz potencjał.
Za dużo podatków, za dużo regulacji?
Wszystkiego.
Jasne. A pani?
Ja również na Konfederację.
Też z tych samych powodów.
Z tych samych uważam, że ma więcej zalet niż <laughs> wad.
Na PiS.
Dlaczego na PiS?
Dlaczego? Powiem panu, dlaczego nie będę głosował na PO. Dlatego, że mój dziadek walczy w Armii Łódź jako kawalerzysta, a pana Tuska dziadek walczy w Wehrmachcie. I dlatego jestem przeciwko temu.
Tylko dlatego.
Tak.
MojaOlesnica.pl.